Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a my gramy dzisiaj w Strażników Galaktyki, także znanych jako drących mordę załogów w galaktyce.
I ain't the one advocating to throw ourselves to the forces. Right, Drax?
Bo gadają cały czas. Nawet nie dadzą mi zrobić spokojnie intra, próbowałem już 3 razy, nie udawało mi się, ale tym razem w końcu mi się udało.
You, move over. Looking at?
Coś mi się kojarzy, jakbyśmy już ten konkretny fragment przechodzili wcześniej w naszej przygodzie z grą, bo rozmawialiśmy z całą naszą
Oh no, you ain't chewing through any more of my shit. My shit. You, flark off!
Wow, that meal must have looked really tasty.
załogą, więc mam nadzieję, że to tylko jeden z elementów,
What's it for, anyways?
Emergency door controls for the ship.
którego nie zdążyliśmy gdzieś tam zapisać, że tak powiem, w
Something a ship owner should know.
Hey, do I look like an engineer?
trakcie gry, ale reszta dialogów jakby już za nami, więc pójdziemy sobie od razu do kokpitu i zobaczymy, dokąd to się wybierzemy dzisiaj. Groot jest Groot, wiadomo, on wszystko wie. To jest mądry drzewiec.
Guardian of Galaxies.
O, Kosmo.
Cosmo, buddy, where have you been? We've been calling you.
Sorry, Piotr Quill. Cosmo's paws been tied. Universal Church of Truth arrive at nowhere.
Uch, już tam się pojawił.
Are you okay?
Is fine for moment. Cosmo receive warning in time, but Continuum Cortex is of shutdown for safety. It's been dead, huh?
Illegal detective almost got us killed.
No, trzeba przyznać, się dzieje troszkę w ciągu tego dnia.
We'll fill you in when we get there.
Zależy jaki to dzień w ogóle w kosmosie, bo wiecie, niektóre są dłuższe, a niektóre krótsze.
This problem is bigger. Guardian of Galaxies must go to Xandar and ask Worldmind for help instead.
No dobrze, możemy to zrobić.
Cosmo unable to get through. Guardian of Galaxies must actually.
Cóż, wiemy co mamy robić. Mamy lecieć na Xandar.
Cosmo, are you there? What happened?
Obawiam się, że skoro zniknął mój drogi Pieterze Quillu, to raczej go nie ma. O, szlak! Natomiast inne osoby tu są i chyba kościołek nam nie odpuści tak łatwo. Trzeba było dać na tacę. Trzeba było dać na tacę.
Are we under attack?
So these are the cowards who defiled Lady Hellbender's honor.
Kapitan Chwała.
Oh, good.
A!
And who the flark are you?
Jeszcze ci.
Normally, I would not engage in conversation with inferior life forms. But my contract with Lady Hellbender stipulates otherwise. Therefore,
Raczej musisz, jeśli pracujesz dla niej. Poza tym Rocket to nie jest pośrednia forma życia.
you may refer to me by I am Captain Glory, leader of the Lethal Legion.
A Lethal Legion? More like Loser Legion.
Faktycznie nie brzmi wybitnie dobrze.
They surrounded us.
Ups.
Listen, I get that Lady Hellbender's super pissed, but now's really not the best time.
Did you think that she would ease her bounty simply because you somehow managed to elude the Blood Brothers in Nowhere?
Yes?
You are as imbecilic as they are.
Nie, ja tak nie myślałem, szczerze mówiąc.
Lady Hellbender sends her regards, so-called Guardians of the Galaxy. Prepare to be eliminated.
No, you prepare to be eliminated.
Będziemy mieli okazję powalczyć sobie w kosmosie, że tak powiem.
Smooth.
Rocket im dowalił dokładnie.
We got this.
<laughs>
Probably.
Ja nie jestem w 100% tego pewien. Tak, zdecydowanie nie jestem tego w 100% pewien, ale zobaczmy, no, może piu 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 się nam udadzą. Rozumiem, że to my będziemy kierować naszym stateczkiem. Patrzcie, jakie gładziutkie przejście.
Hit them hard and keep no quarter. There's nothing on that garbage.
Zapomniałem już, jak się tym kieruje, szczerze mówiąc. Uniki. Dobra, możemy strzelać.
Fire!
Latamy myszką. Dobra, wypadałoby zawrócić i zacząć właśnie ostrzeliwać też ich.
They ain't killed us yet.
Damy radę, to nie jest aż tak trudne. Zaraz może zrobimy unik.
Where's Drax the Destroyer?
O, tutaj są ludzie.
Find out he's Bravada you.
Drax can't come to the phone right now.
Dlatego weźmiemy sobie na spytki.
Feels kind of good to have fighters after us.
Dobra, au, chyba walnęliśmy przy okazji w asteroidę.
Means we're making a name for ourselves, right?
Not sure how much we get out of taking down crafting crap holders crap.
Tego. Tego spróbujemy rozwalić. Proszę bardzo, od razu łapiemy kolejny kontakt. Kurde, sterowanie jest dosyć ociężałe, to jest chyba wina starego statku.
These guys have really bad timing.
Możemy tu przyspieszyć?
Perfect timing from where I sit.
O, przegrzaliśmy. Fuck, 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 fuck. Dobra.
Please try to I would love to hunt you down.
Spróbujmy chociaż tego w takim wypadku. Trochę już tam zapłonął.
Private Morning is running his mouth again.
Teraz tutaj. No i to już całkiem nieźle wygląda. Tylko teraz nie wpaść na żadną z asteroid i będzie spoko.
Can't we just send an IOU to Lady H?
She will receive your splintered remains.
Rozumiem, że on nie zauważa, ten kapitan Chwała, tego, że traci na lewo i prawo swoich towarzyszy.
I am Groot.
Może się skapnie dopiero, jak będziemy się zajmować nim.
Stop barking orders, Groot. You don't even know how to fly her.
Chowa się za kometą, znaczy za asteroidą. To też wyleci stąd zaraz. O, pociski.
How much money did she offer these guys?
O.
More than that Ravager he's worth.
Dobra, jeszcze 3 mamy do pokonania. Akurat chciałem tamten zaatakować, ale o, Jesus.
Drop out and get a better angle if it gets too hot.
Ale niech będzie tak.
That's no fun.
O, nie, nie, nie. Tutaj kolega.
Only one lame brain left.
Proszę bardzo. Żeby to nasz kapitan Chwała został?
One is all we need.
That don't even make sense. We just wasted a ton of you.
O. Proszę bardzo.
Who's the inferior life form now, huh?
I właśnie, co teraz? Moje pytanie brzmi.
Peter, I'm picking up something.
What?
O, o.
It appears I'll have to finish this myself.
Glary się nazywa jednak.
So you defeated my fighters, but my cruiser will crush you.
Zobaczymy.
Feel free to show off, Quill. They insulted my baby.
You mad audience.
O shit, dobra. Ja jednak chcę tutaj unikać czasem.
That's it? That's what you've been bragging about?
What do you mean?
Ej, udało nam się.
Nothing. I'm sure it's very comfortable.
I will not be mocked!
Then do something about it.
Dobra, obrócimy go z tyłu. Ciekawe, czy jego wieżyczka się może obrócić też. O, to jest pytanie. Na spacji możemy trochę szybciej chyba polecieć, więc tak, ale nie chciałbym spadać.
Skull suit us the worst flarkin' timing.
Dobra, pięknie.
Is she here? Just her goons. This Time. That did some real damage.
O, wow.
Keep hitting his exhaust.
O, wow, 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 wow.
Your strategy won't work.
Spadamy stąd.
Thanks. You just confirmed that it will.
Miny tutaj nie były specjalnie przyjemną dla nas informacją. Proszę bardzo, piękny unik. Ej, całkiem nieźle nam to wychodzi. Kurde, kolejne miny.
This guy's starting to sound like Rocket.
Dobra, damy radę.
It's called language efficiency, Quill.
Jeszcze trochę musimy tu podlecieć. Okej, zeszliśmy mu z celownika na szczęście. A musimy troszeczkę naładować swoje...
Starting to feel like we pissed off the whole galaxy.
Właściwie nie wiem, czy mogę to nazywać naładowywaniem. To chyba raczej powinienem powiedzieć, że to jest rozładowywanie? <laughs> To też nie do końca brzmi dobrze. W każdym razie zrobiło się za gorąco i musimy teraz to odpowiednio naprawić.
Yeah, I don't think Scrapsacks care if the galaxy's under siege.
Okej.
You know, contractors.
Proszę bardzo.
We're contractors.
Proves his point. We just tried to dump the problem on somebody else.
Dobra, gdzie tym razem się pojawił?
You okay in there, Cap?
Tam po prawej. O, trzeba by tutaj uniknąć. Nawet nie wiem, gdzie oni są. Cholera, akurat tym dostaliśmy.
Really pissing me off.
Ale tym już nie. To już całkiem spoko wyszło.
Ooh!
Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Right up the exhaust port.
O nie, nie, nie. Przyspieszmy trochę.
Just kill them already!
Całkiem nieźle te manewry mi wychodzą w powietrzu.
Ha! Quill just tried to kill splain to the deadliest woman in the galaxy.
Teraz się powinno udać, proszę bardzo.
He's chewing us up, Quill.
No nam się jeszcze uniknąć. No. I tyle było z Kapitana Chwały, czy jak mu tam było.
Take that, lady Skull Scum.
Rozwalony.
I doubt we've seen the last of her.
Nie wiem tylko, dlaczego wszystkie kontrolki w tej grze są takie ociężałe.
We'll worry about Lady Hellbender later. Let's just focus on getting Xandar.
Ja wiem, narzekam w każdym odcinku, muszę o tym powiedzieć, wybaczcie, już przestaję. No ale tak jest. Dobra, muzyczka triumfalna. Przeżyliśmy to całe spotkanie z naszym, kurczę, kolegą kapitanem. Spodziewałem się od tego, że zaczniemy ten odcinek od pojedynku
Yeah, old girl needs a tune-up.
We can do it once we reach the station.
powietrznym. Nawet nie wiem, czy mogę to powietrznym nazwać, kosmicznym w zasadzie.
I ain't letting no buckethead near my...
Wow, talk about cosmic gridlock.
I haven't seen this many ships around Xandar since the start of the Galactic War.
Faktycznie dużo statków tu jest.
Open a channel, Groot. Let's see what's going on.
O.
These ships come from converted worlds.
They're refugees.
Need immediate docking permission. Please answer us.
Groot, that's enough.
I don't see any rescue
Nawrócili wszystkich.
They're ignoring them.
No. No, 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 no. Nova Corps might be a bunch of self-righteous domeheads, but they're supposed to be helping folk. That's their whole flarkin' deal.
Relax, Rocket.
W sumie, jakby nie patrzeć.
Call the station and ask to speak to the World Mind. Groot.
Welcome to Nova Corps headquarters.
Naprawdę mogę wybrać różne języki w tym momencie? Wiecie co? Pozwolę sobie jednak wspólny galaktyczny wybrać.
I know.
Jestem ciekawy, co by się stało, jakbym wybrał inny w sumie, ale nie, jednak chcę wiedzieć, co się dzieje.
How may we assist you?
Jak możemy pomóc? Chyba przestępstwami?
Report what Raker is up to.
Think the Flarkin World Mind doesn't already know?
Maybe not.
Fuck you.
We are aware of the current threat, but can
devote no resources toward fighting it.
Aha! Czy zaraz?
Something, Peter.
Mogę jeszcze raz to spróbować zrobić?
Future crime.
A nie, okej.
I can't believe this option doesn't work. This is the core. They should be helping.
Dobra, spróbujmy w takim wypadku właśnie tak jak powiedziane. Zamiar przestępstwa.
Thank you for being proactive.
Rychła zguba galaktyki czyni przyszłe zbrodnie nieistotnymi. Aha!
All future crimes irrelevant.
No to faktycznie jest problematyczna sprawa. A dokonane? Spłać mandat.
Connecting to banking services.
I can't believe that worked.
Okej.
Guardians of the Galaxy.
Aha! <laughs> Czyli spłata kredytu nam, ale nie kredytu, tylko tej... No, mandatu pozwoliła nam się skontaktować bezpośrednio z wszechumysłem. Świetne, świetnie. Biurokracja na najwyższym poziomie.
Check the addendum.
We need your help.
To pay a fine?
No. No, of course not. You need to save the
The galaxy cannot be saved, Peter Quill.
What?
A mass delusion known as the Promise
is sweeping its systems, converting all who
encounter it. In less than 3 cycles,
it has spread from the crew of a single
star frigate to multiple outposts,
worlds and systems.
Praxia's 9, Rigel 3.
75.222%
of the Andromeda Galaxy.
Wow.
Lost.
Of course.
To zatoczyło aż takie kręgi.
The world mind is collective consciousness.
Look, we know who's behind
Masakra, to jest... Nie wiedziałem, że to się aż tak rozwinęło. Myślałem, że to bardziej lokalna sprawa jest.
On information to you so you can stop it.
How can we be more clear?
The Universal Church of Truth
cannot be stopped.
Told you, they're a collective.
It is a machine.
Yeah, well, so are parts of me. And you better not call me
Nie no, przekażemy informację, kurde, lepiej, żeby więcej osób wiedziało, o co chodzi.
We have a ton of intel you can use to bring them down.
There is nothing you can tell us we do not
already know.
Pretty sure I know a few things that even a supercomputer can't know.
Such as?
Well, how to groom the feathers on a Shi'ar warbird, for starters.
How are you still alive?
Because I know how to groom the feathers.
No ta, inaczej byłoby bardzo źle.
I know where you can buy hacked Nova Corps helmets at ridiculously discounted prices. What? They obviously don't know about it, or they do something.
No coś w tym jest.
The point is, we've lived things, experienced things. We've survived the promise, and maybe our experience can be used to help you bring them down.
It is possible.
We have overlooked the value of individual
experiential memories
stored within our files.
Gdyby to naprawdę była taka zajebista wszechświadomość, to by to wiedziała.
However, given the ill-defined
parameters of such a query,
undertaking a search protocol at this time is ill-advised. Now, if you will excuse us.
The Universal Church of Truth's forces
draw closer to this region of space.
It is critical that we depart before they arrive.
You're running away?
What about the refugees? You're just gonna leave them defenseless?
Our primary directive is the
preservation of Xandarian culture.
All else is secondary.
A jakby z drugiej strony ciężko mi w to się temu dziwić.
Xandarian culture is a lost cause.
Culture is more than a location.
Nie, kwestionujmy strategię, bo nie wierzę w to, że przekonamy ich do tego, żeby ratować cały świat.
Where would you even go?
Please understand that
we are not able to disclose information of this
nature to untrustworthy parties.
Untrustworthy my tail.
And how long are you gonna hide from the church, huh? A millennia? Millennia?
As long as it takes.
And if you try to come back, you'll be completely outnumbered.
Xandarian culture will be preserved, but it'll never be safe again.
Point taken.
<laughs> Faktycznie.
Nevertheless, we must
leave.
Why?
For unknown reasons.
The church is stockpiling resources.
Its influence has grown beyond all probabilistic
models.
Then update your models.
We cannot adjust our computations to the
enemy's nonsensical power source.
You mean faith energy?
Faith, as an energy source,
is illogical. We are unable to
compute scenarios to fight that which should not.
Jestem w stanie zrozumieć, że nie jest w stanie się policzyć czegokolwiek w kontekście takiego właśnie czynnika. No ostatecznie jak to policzyć?
It cannot be countered.
Nie, to akurat nie jest prawda.
Have the luxury of calculating their odds before getting into a fight.
Don't you control the Nova Force?
No właśnie.
Magical energy that powers Nova Corps?
It Is
Not magical. But yes.
Then how do you explain that one? Because to an outsider, it doesn't seem logical at all.
Thanos used to say it was generated by the living computers of Xandar.
Żywe komputery.
Xandar
Are the Nova Force. It exists because we
exist, and we exist, therefore it does.
No to też jest ciężko wytłumaczyć, szczerze mówiąc.
Just like Raker with other people's faith. Maybe the way you do it can tell you how the church does.
Perhaps. You have given us new data to consider.
Guardians of the Galaxy. We will.
Later. Right now we need to
Zasieliśmy ziarno wątpliwości w obwodach wszechumysłu. Interesujące.
make this decision without considering
All available options. A complete
search of our databanks.
Zawsze coś, I guess.
A single entity with the potential.
Może przy jakimś finalnym starciu będzie to miało znaczenie.
Not what, who.
Adam Warlock, the Church's original golden god.
Unfortunately, he perished.
In the last year of the Galactic War.
Great. So no one?
We are pleased you reached the same conclusion.
We did.
It appears that our travel preparations
Are almost complete. Farewell, Guardians.
Guardians of the Galaxy.
No, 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 wait!
Jeśli mają spierniczeć, to nie mogą poczekać, wiadomo.
Ain't helped us then, you won't help us now. What? Are you kidding me? Groot says the Flarkin helpline's still asking for fine money.
<laughs> No dobrze, no jakby to się w żaden sposób nie przedawniło przecież. Są oddzielne kwestie. A, wybaczcie, musiałem poprawić szybko wiatraczek, który tutaj mam obok. No tak, no. Zaraz. To moja myszka, nie mam myszki w tym momencie. Potwierdzamy transakcję, macie te 7000.
All right, let's get this over with.
To mi tam.
Confirm payment.
Oh, what? Whole universe is about to end and you spend our cash on a Nova Corps fine.
No jakby co za różnica, czy będziemy mieli pieniądze, czy nie, skoro właśnie Kościół wszystko zmieni, tak?
The church is about to come for all of us. Once that disabler goes off, we'll be sitting ducks. All right, at least we got that sorted. Let's get out of here.
Odpowiedzialna obywatelska postawa, pełną gębą.
Here, we've got movement.
They're taking off.
Wiem, że odlecą w taki sposób, że nie będziemy w stanie ich śledzić. Raczej tak. Muszę pewnie na tą swoją bazę wskoczyć, a potem w jakąś nadświetlną. A to się nie dało nic w związku z tym zrobić. A chociaż może jakieś narządzonko do śledzenia jest. Oh shit.
O!
Son of a schmack!
Czy to nie jest Hellbender Lady? Znowuż? Bo jeśli tak, to trochę kiepsko. Czy to są oni? W sumie to nie teraz mi ciężko powiedzieć.
We are accepting the promise.
Są oni jednak.
We gotta jump, Quill.
I know.
Matriarch's promise is becoming real.
Peter?
Gotta get clear first. Come on.
Nie jest łatwo wylecieć, kiedy wszystkie statki w kosmosie kierują się jednak właśnie w twoją stronę.
Scott!
Coś chyba nie zaskoczyło.
What the flark did you do?
I don't know.
Why have we stopped?
The Loser Legion must have hit something when they ambushed us.
Guys.
It's only a matter of time before the galaxy accepts the promise.
Sacrosanct is back there. We can't just sit here.
Guys.
And how are we gonna do that? We're dead in the flarkin' water!
And if they
Guys!
Promise must be
find us, we're screwed!
Guys!
freely accepted.
Oh, yeah, and without an engine, we're screwed anyway!
Guys! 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 Enough! Just stop already! I can't hear myself think!
To się wkurzył chłopak tym razem.
I can fix the engines.
How am I supposed to do that? I can't even run a diagnosis.
I don't care! Just fix it!
Scoff.
And what are we supposed to do?
Prych.
I don't know, okay? I can't just conjure up answers every 2 seconds.
Fine.
No. Cóż.
Don't. I just can't do this right now.
Biedny Groot, on chyba nie chciał niczego złego powiedzieć.
I need some rest.
Ale patrzcie, Chewbacca mówi hi. Jak Chewbacca mówi hi, to wszystko będzie w porządku. Nie ma co się kurczę załamywać. Drax nic nie powiedział, jedyny zachował spokój.
Screw Nova Corps. Shouldn't have counted on them in the first place.
Drax tu w ogóle jeszcze został? Jest, siedzi tu cały czas. Boję się o Draxa, mam wrażenie, że on jest bliski przyjęcia właśnie tej obietnicy, szczerze
Drax,
I do not wish to talk.
mówiąc.
Fair enough. We're all pretty spent. Just try to get some rest if you can.
Cholera jasna, no naprawdę się martwię, że on jest o krok od tego, żeby przejść na ciemną stronę mocy. No ale jeśli tak się stanie, to przywrócimy go jakoś z powrotem na odpowiednią ścieżkę, mam nadzieję.
Look, our great leader.
O, z całym szacunkiem, ale nie zrobiłem aż niczego złego w tym momencie. W sensie Peter nie zrobił, ja. Empatia bezsensowna. Co tam? Porozmawiajmy, jeśli masz jakieś wąty.
Here to yell at me some more?
What?
Proszę bardzo,
No.
I really have to
wszyscy darli mordę w tym momencie.
You forgot your toast.
Wszyscy drą mordę jest spoko, ale Peter się odezwie raz głośniej i od razu foszki poleciały. Zobaczcie, niby tacy dorośli. Co tu się kurna dzieje? Czy ja to mogę wziąć prysznic? Może to jest jakiś sposób. No w sumie na stres na pewno prysznic nie jest złym pomysłem. Co prawda myślałem o tym, żeby porozmawiać jeszcze z ludźmi, no ale... No ale okej, niech będzie i tak. Kto mi tam dostał do rozmowy jeszcze? Rocket w sumie. Bo Drax nie chciał gadać. Gamora nie chciała gadać. To został nam Rocket tylko w sumie. Powinniśmy byli jeszcze do niego podejść w szlak. On tam pewnie próbuje jakoś naprawić ten sprzęt. Ale przynajmniej mamy możliwość wzięcia spokojnie prysznicu. Nawet nam nikt nie przeszkadzał tym razem. Dobra, czyli co? To nam się udało zrobić. Nie wiem, mogę umyć zęby jeszcze? Jak już tacy jesteśmy, wiecie. Oho, Rocket tam coś odwala.
What am I doing? Everyone on this ship's been using this. Not today, brain parasites.
No faktycznie, w sumie nie dotarło to do mnie, ale tu jest tylko jedna szczoteczka.
<sighs>
Pewnie drzwi do lodówki są otwarte. No przecież kurna. Tam lama coś odwala, słyszę to. To jest nasz pokój, w naszym pokoju.
Hey, Musclehead! Did you ever run that weapon system analysis you wanted to do?
O, Rocket.
Drax! You hear me?
No.
Hey, how's it looking?
How does it look like it's looking?
Well,
Tension circuit melted through the stem bolts, reverse ratcheting routing planars out of alignment, can't even see the Flarkin sensor node behind the flux capacitor.
Totalnie wszystko zrozumieliśmy.
Those capacitors are real?
What? No, I mean flow capacitor. Words get a little messed up when I'm tired.
Więc to okej, Rocket. Może trochę odpocznij w sumie jednak. Nie wiem, czy mamy czas na to, żeby odpocząć.
Gotcha. Back on your shell.
O, chyba Gamora coś tam też się zrelaksowała. Najwidoczniej. Może teraz Groot.
Hey, Groot. What's that stuff you're drinking? Looks like herbal tea, but not sure about the smell. What kind of
Pytajmy, to zrobimy taki trochę small talk z Grootem, wiecie? Nie ma w tym niczego złego.
Ah, good one!
Maybe you can show me?
I Rocket tam zapierdzielający w pracy.
Oh, God.
Really? I cannot tell if that's cannibalism.
Troszkę mnie to martwi.
You know what? I think I'll pass on the leaf juice, but I'm glad to see you've got everything under control. At least one of us does.
Speak for yourself.
<sighs>
Dobra. Gdzie jest Drax? Gdzie jest Drax? O, to jest pytanie. Jesus Christ, Rock?
Stop humming.
Co to było?
I don't care if the breathy wire chewer likes your singing.
Rocket?
What is it? I'm busy.
I was gonna say, if you want to take a break after this, I don't think anyone will hold it against you.
No właśnie.
They better not.
So
No, I ain't done yet, no matter how loud you ask.
Nie to chciałem zapytać.
I'm sorry. I'm sorry I lost my cool back there.
Nie wiem, dlaczego jesteśmy tak bardzo defokusowani w tym momencie w tej rozmowie,
Yelled.
Yeah, well,
ale trudno.
I was gonna fix the ship regardless. I just don't appreciate being pushed around.
I get it.
Now get out of my tail. I need to work on that thruster.
Dziękuję za powrót również ostrości w grze. To zawsze miła sprawa. Czy tutaj coś mogę zrobić? Nie. Słyszę ten odgłos cały czas i mnie zastanawia.
You remember if I left the sensor nodes on standby on?
Gdzie jest? No Gamora ma zamknięte, ale zapukajmy do niej.
Mora? You all right in there? Look, we're all frustrated.
Może nas nie chce widzieć, ale nie powiedziała, że mamy się zamknąć.
They weren't even listening.
It doesn't matter. They had their minds made up.
They were being kind of scut.
Mm-hmm.
I mean, I did nothing wrong. I was just asking them to do their job.
How about doing your job?
My job? Have you seen the size of that church ship? What am I supposed to do?
Guess you and the world mine aren't so different.
What?
Au.
Maybe it's because I had a tyrant for a dad, but I'm used to people in charge not being afraid to get scut done.
The heck?
No, ona jest pełna energii.
Did you ever find the pack of slacking clamps I lost under your fern?
Pytanie brzmi... Nie, nie to chciałem zrobić. Pytanie brzmi, gdzie jest Drax?
Don't fern looking for her.
I on tam chyba dalej siedzi pewnie przy kokpicie.
Why would I check leaf on...
Tak strzelam, więc statek jeszcze nie jest naprawiony za bardzo, więc i tak nic nie zrobimy pod tym kątem. Zamkniemy to sobie. Znowu.
Really? How did you...
To u mnie jest ta lama, tak się zastanawiałem.
Come on, girl. Shoo, shoo.
Tulka spała sobie spokojnie, nikomu nie przeszkadzała, tak? Jak się przeciąga teraz, patrzcie. What the f...
What the
<laughs> Przecież nie tylko ja miałem taką reakcję. O, i moi drodzy, tak właśnie wygląda Strażnicy Galaktycy. To jest to, z czym się muszę ostatnimi czasy mierzyć praktycznie cały czas, czyli to, że gra się samoistnie absolutnie wykrzacza. Skończymy sobie ten odcinek w takim wypadku w tym miejscu. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Muszę na serio przemyśleć, czy jest sens kontynuować grę, jeżeli co 15 minut, czy nawet częściej muszę walczyć tak naprawdę z rozgrywką, więc może się okazać tak, że to byłby ostatni odcinek. Zobaczycie to w tytule, a pewnie w opisie filmu zobaczycie wtedy wyjaśnienie. Po prostu muszę to przemyśleć, bo sympatycznie się te wszystkie rozmowy przeżywa, ale z poziomu, jeżeli chodzi o techniczne przygotowanie gry, jestem absolutnie niezadowolony i uważam, że jest to po stronie twórców, bo od razu wam powiem, zanim ktokolwiek zapyta, tak, wymagania systemowe spełniam. Tak czy siak, dzięki wielkie za oglądanie do tego momentu, cokolwiek podejmiemy, jakąkolwiek decyzję podejmiemy dalej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na inne moje filmy, zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, a my widzimy się niedługo w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Hej!